Prostota, funkcjonalizm, nowoczesne rozwiązania konstrukcyjne to właśnie modernizm tak charakterystyczny dla Gdyni. To fantastyczne miasto, to idealna przestrzeń dla biura projektowego, do którego Was dzisiaj zapraszam.
Tatiana, zaprosiliśmy Ciebie dzisiaj do nas, aby pochwalić się naszym najnowszym dziełem. I tym razem nie jest to grzejnik, ale katalog dedykowany architektom, projektantom wnętrz, a także dekoratorom.
To pokaż, co tu masz.
No chcemy się w nim dzielić inspiracjami. Chcemy pokazywać grzejniki w różnych aranżacjach, tak aby każdy czerpał z niego jak najwięcej. Tak jak wspomniałem, stworzyliśmy go dla architektów i dużą tą rolę odegrał nasz marketing, który bardzo mocno nad nim pracował.
Super. O, Anna Maria Sokołowska, współpracujecie z tą projektantką?
Tak, mieliśmy przyjemność współpracować w kilkunastu projektach pani Anny, a także uczestniczyliśmy w wyposażaniu jej biura, dostarczając nasze grzejniki. Powiem więcej, pani Anna jest ambasadorką naszej marki.
No to świetnie, to słuchaj, jeżeli z nią współpracujecie, to może byś mógł mnie z nią umówić i poznać.
Jak zapewne wiesz, biuro pani Anny mieści się w Gdyni, więc umówię cię z naszym menadżerem, który zorganizuje wasze wspólne spotkanie.
To koniecznie to zrób.
Nie ma problemu.
Nazywam się Dominika Drezner-Ilczuk, jestem projektantką wzornictwa przemysłowego. Od kilku lat współpracuję z firmą LUXRAD i razem wprowadzamy i opracowujemy nowe wzory grzejników. Jeśli chodzi o projektowanie grzejników, to jest to dość techniczne zajęcie ze względu na ograniczenia, które wiążą się z tą branżą. Tworząc nowe wzory, trzeba pamiętać, aby trzymać się technologii, jaką operuje producent. Projekty muszą być realne do wykonania. Można pozwolić sobie na pewnego rodzaju wariacje i stworzyć produkt, który wychodzi poza utarte ramy, jak na przykład wprowadzić grzejnik o niestandardowych profilach albo stworzyć go bardzo bogatym w swojej formie. Wiadomo, że takie decyzje na wczesnym etapie będą generowały dużo kłopotów, co się oczywiście na końcu będzie przekładało na cenę końcową. Trzeba zdawać sobie z tego sprawę. Na pewno przy projektowaniu grzejników należy też poznać przeznaczenie tego grzejnika, ponieważ inaczej projektuje się grzejniki do przestrzeni salonowej, do małych pomieszczeń, a zupełnie inaczej się projektuje grzejniki do łazienek.
I tak wyruszyłam do Gdyni. Na dworcu czekał na mnie przedstawiciel LUXRAD, który zawiózł mnie wprost do biura projektowego Anny Marii Sokołowskiej.
No, słyszałam od Tomka, że jesteś przedstawicielem handlowym LUXRAD tutaj w Gdyni.
Tak, to prawda. Od prawie dziesięciu lat reprezentuję firmę LUXRAD na północy Polski.
A, to duży obszar, nie tylko Gdynia.
Tak, szerszy faktycznie.
A opowiesz mi coś o swoich klientach, z kim współpracujesz?
Głównie salony łazienek obsługuję, ale bardzo ważnym też dla nas klientem są biura projektowe.
A czyli nie, nie, nie obsługujesz indywidualnych klientów?
Nie, nie.
No a propos biur projektowych, właśnie słyszałam o tej twojej współpracy z Anną Marią Sokołowską. Jak wam się układa?
Tak, to moje ulubione biuro. Generalnie z Anią wiele lat już współpracujemy. Wiele ciekawych projektów żeśmy wykonali wspólnie.
No, Ania jest dość wymagającym projektantem.
Ale my mamy też dobre produkty dla wymagającego klienta.
To prawda. No troszeczkę liczę na to i bardzo się cieszę ze spotkania z Anią i liczę, że podzieli się ze mną swoim doświadczeniem, które będę mogła wykorzystać przy tworzeniu projektów dla swoich klientów.
Na pewno. Ania jest bardzo otwartą osobą, dlatego myślę, że bardzo szybko nawiążecie wspólny...
Fajny kontakt.
Dokładnie, dokładnie tak.
Na to liczę.
Jesteśmy już na miejscu. Tu jest biuro Ani. Ona na ciebie czeka.
Świetnie, to tutaj się już pożegnamy. Bardzo dziękuję za oprowadzenie mnie po Gdyni. Do zobaczenia w takim razie.
Dziękuję również. Do zobaczenia.
Miłego dnia. Cześć Ania.
Cześć Tatiana, miło, że jesteś. Zapraszam Cię do środka.
Dziękuję. Cieszę się, Aniu, że znalazłaś dla mnie czas i zaprosiłaś do swojego biura. Bardzo interesujące wnętrze. Może opowiedziałabyś mi trochę o historii tego budynku.
Jest to typowa moderna gdyńska. Budynek z tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, został wybudowany w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. Jest to budynek, w którym się zakochałam. Zakochałam się w dzielnicy, w jej spokoju i tutaj postanowiłam kupić mieszkanie. Obecnie jest to nasze biuro. Od roku jesteśmy tutaj z całym zespołem.
Wcześniej tutaj mieszkałaś, tak?
Wcześniej tutaj mieszkałam, tak. Było to, było to moje mieszkanie prywatne, teraz jest to nasze biuro. E, tutaj się spotykamy z klientami i tutaj też powstają nasze projekty.
No właśnie, jesteś bardzo uznaną projektantką. Wasze biuro na rynku jest już od wielu lat rozpoznawalne w Polsce. Może pokazałabyś mi kilka swoich realizacji, bo nie ukrywam, że przyjechałam tutaj czegoś się nauczyć i trochę zainspirować.
Tak, oczywiście. E, chciałam Ci pokazać najpierw nasz projekt, który jest dla mnie wyjątkowy, ponieważ jest to e, mieszkanie, które uzyskało bardzo wiele nagród, e, zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej. E, Jedną z tych nagród widać tutaj. Została ona wręczona mi w Shenzhen koło Hongkongu.
Super.
Więc niesamowita, niesamowita wyprawa.
Gratuluję.
Jesteśmy Ja i moja przyjaciółka Marta Piątkowska jesteśmy dwiema projektantkami w Polsce, które posiadają w ogóle tą nagrodę.
Fantastycznie.
Było to wyjątkowe wyróżnienie. Mieszkanie, tak jak widać, jest zaprojektowane w bardzo prostym stylu, właśnie takim minimalistycznym, modernistycznym. Mamy tutaj nawiązanie właśnie do, do bieli, do kolorystyki też tutaj naszej nadmorskiej.
Ten minimalizm to jest taki styl, który Cię charakteryzuje chyba, tak?
Tak, jest to, jest to styl, z którego jesteśmy jako biuro najbardziej znani i też bardzo lubimy i cenimy klientów, którzy, którzy też doceniają właśnie ten minimalizm w naszych projektach. Tak jak widzimy tutaj jest to wnętrze utrzymane właśnie głównie w kolorach bieli i oczywiście naturalne drewno z dodatkami czerni, co też jest dla nas taką podstawową paletą kolorystyczną. Chciałam Ci pokazać jeszcze jedną z naszych realizacji. To będzie mieszkanie też bezpośrednio zlokalizowane w dzielnicy, która sąsiaduje z morzem. Jest to również ta paleta barw, która, która nas najbardziej charakteryzuje, czyli baza w bieli, szarości, w drewnie z dodatkiem, z dodatkiem koloru.
Tak jest.
Kolejne wnętrze, które jest bardzo proste, ale też obfituje w mnogość detali, które, które przy tej prostej bazie dają to poczucie takiego ciepła i też, i też luksusu i takiego dopracowania w każdym szczególe.
Ciepła. Mhm. Tak jest. No, robi wrażenie to pomieszczenie, trzeba przyznać.
Tutaj mieszkanko było bardzo małe, ponieważ ono ma zaledwie trzydzieści siedem metrów. Jest ulokowane w Górnym Sopocie, w przepięknej starej kamienicy. To wnętrze również ma bazę kolorystyczną, która nas charakteryzuje. Znowu pojawia się biel, szarość i drewno.
Kolory ziemi.
Natomiast tutaj styl jest dopasowany typowo pod kamienicę, czyli pojawiają się rzeźbienia, pojawiają się sztukaterie, pojawia się również, tak, cegła.
Jest cegła.
I jest to oryginalna czerwona cegła, która, która została odkryta spod tynku właśnie w tym mieszkaniu.
Mhm. Super.
I mimo że jest to kamienica, jest utrzymana w takim nadal prostym i nowoczesnym stylu dokładnie.
W nowoczesnym stylu. Tak jest.
Zwróciłam uwagę, że w Waszych projektach każdy szczegół jest taki naprawdę dopracowany na wysokim poziomie. Nawet grzejniki idealnie komponują się z całym wnętrzem. Tak jak ten tutaj, taki nienachalny, trochę też stanowi funkcję dekoracyjną, nie tylko użytkową.
Dokładnie. Jest to model Columnus marki LUXRAD. Jest to grzejnik, który również znajduje się w projekcie, który przed chwilą Ci pokazywałam, także widzimy tutaj, że jest to grzejnik, który zarówno świetnie sprawdzi się w przypadku realizacji w, we wnętrzach klasycznych, jak i takich bardziej nowoczesnych, jak właśnie tutaj w naszym biurze. Ale są to grzejniki, które nie tylko projektujemy dla naszych klientów, do ich wnętrz, ale również grzejniki LUXRAD wykorzystałam w swoim własnym domu.
W tym nowym.
I t- tak, w tym nowym. I y, zamiast o nich teraz opowiadać, to chciałabym Cię zaprosić do obejrzenia wnętrz mojego nowego domu, który jest właśnie na ukończeniu, ponieważ niedługo się przeprowadzamy, ale chciałabym Ci pokazać, jak one wyglądają na żywo i jak wpisują się w stylistykę tego wnętrza.
Świetnie. No bardzo chętnie, z wielką przyjemnością obejrzę Twój dom.
Super, zapraszam.
Pierwszym moim projektem dla firmy LUXRAD był projekt Koliber. Projekt swoją formą jest dość niestandardowy. Na etapie pierwszych szkiców zaproponowałam kilka, jeśli nawet nie kilkanaście wzorów. I ku mojemu zaskoczeniu zarząd wybrał najbardziej odważny wzór. Projekt stanowi pewnego rodzaju rzeźbę, ale oczywiście pełni funkcjonalność standardowego grzejnika. Patrząc na grzejnik z każdej strony, wygląda on nieco inaczej. Jego przęsła w części dolnej są powyginane pod różnym kątem, co daje mu bardzo ciekawe efekty wizualne, jeśli patrzymy z prawej albo z lewej strony. Kolejną nietypową cechą jest to, że grzejnik jest w dość znacznym stopniu odsunięty od ściany. Tą decyzją chciałam nawiązać do ekologii. W momencie, kiedy odsuwamy grzejnik od ściany, nie oddaje on ciepła do niej, tylko ogrzewa powietrze, które następnie cyrkuluje po całym pomieszczeniu.
I to jest właśnie mój dom stodoła, o której Ci mówiłam.
Robi wrażenie. I to był budynek gospodarczy, prawdziwa stodoła, którą przekwalifikowaliście na budynek mieszkalny, tak?
Tak, zgadza się. To był budynek gospodarczy z tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Został przebudowany i zmienił swoją funkcję właśnie z gospodarczego na budynek mieszkalny.
No, piękna przestrzeń. To jest jednak zdecydowanie urok tych budynków gospodarczych, że tą przestrzeń można tutaj wykorzystać i zachować.
Tak, zgadza się.
A skąd pomysł na stodołę?
Wcześniej próbowałam kupić oborę w Gdańsku. Niestety transakcja nie doszła do skutku. No i dostałam cynk właśnie, że tutaj jest działka, są również budynki gospodarcze, a ja bardzo chciałam mieszkać w czymś nietypowym, dlatego, dlatego nie miał to być dom do remontu, nie miał to być dom do przebudowy, tylko to właśnie miała być stodoła. Tutaj mamy jedno z pierwszych prawie wykończonych pomieszczeń. Tak jak widzisz, przepiękna przestrzeń do góry daje naprawdę bardzo duży komfort, jeżeli chodzi o to wnętrze.
No, wysoki sufit, tak, robi kawał dobrej roboty. No i tutaj w tej sypialni już widzę to, z czego zasłynęłaś, tę dbałość o detale. I tutaj też widzę, jest grzejnik, o którym zdaje się rozmawiałyśmy u Ciebie w biurze.
Tak.
Fantastycznie się tutaj wkomponował.
Zgadza się. Również LUXRAD, również grzejnik Columnus z przepięknie kontrastującym termostatem w kolorze czarnym. To są właśnie te smaczki, które, które właśnie, te detale, które ja bardzo lubię stosować, nie są one oczywiste, a robią wnętrze i to jest właśnie ten jeden z tych detali.
W te detale. Te.
Bardzo sobie cenię LUXRAD za to, że mają bardzo duży wybór grzejników, dzięki czemu to, że mamy ten grzejnik w domu, to nie oznacza, że on jest jedynym. W łazience mamy jeszcze model Niagara, który jest grzejnikiem płaskim, panelowym, z pięknym również wykończeniem w białym macie. Jest to grzejnik, który zajmuje bardzo mało miejsca, dlatego świetnie się sprawdza w tak małych łazienkach.
Obecnie z firmą LUXRAD pracujemy nad wprowadzeniem nowego wzoru grzejnika. Jego głównym założeniem miało być to, że ma być sprzedażowy. Bardzo zależało mi, aby wpisywał się w obecnie panujące trendy, które możemy zaobserwować w architekturze wnętrz. Mimo to chciałam, aby był nacechowany pewnego rodzaju uniwersalizmem. Podczas projektowania często przyświeca mi taka myśl, że rzeczy, które nie są modne, nigdy z tej mody nie wyjdą. I mam nadzieję, że przy tym projekcie uda mi się uzyskać taki efekt, że ten wzór się po prostu nigdy nie zestarzeje.
Aniu, to powiedz mi może, na co ja powinnam zwrócić uwagę przy doborze grzejników dla swoich klientów? Gdybyś mogła mi tak wymienić kilka takich podstawowych porad.
Funkcja grzejnika to jest jedna rzecz, ale obecnie design grzejnika również jest tą bardzo ważną jego częścią. Mamy tak duży wybór grzejników, że możemy użyć grzejników dekoracyjnych, z płaskim panelem, możemy użyć żeberkowych, takich, które będą w kolorze ściany, które będą się z tą ścianą zlewać i które będą nawiązywać estetyką do wnętrza. Ale z drugiej strony możemy również użyć grzejnika jako tego akcentu kolorystycznego, akcentu, który będzie tym takim, tą wisienką na torcie, tym takim detalem we wnętrzu.
Takim elementem dekoracyjnym.
Dokładnie. No i wiadomo, najważniejszą rzeczą jest to, żeby jednak podejść do tego profesjonalnie i ten wybór grzejnika, po grzejnik wybrać się z projektantem wnętrz do miejsca, w którym pracują profesjonaliści i którzy zarówno pod kątem funkcji, jak i designu pomogą klientom dobrać grzejniki.
Tak. Fantastycznie, czyli te takie techniczne kwestie y, warto też y, omówić jednak z fachowcem. Dziękuję Ci, Aniu, za spotkanie. Wiele rzeczy się dowiedziałam.
Dziękuję również.
Y, no i co? Ja jadę działać z chłopakami przy kolejnym zleceniu i mam nadzieję, że jeszcze się kiedyś zobaczymy.
Działaj, super. Dziękuję Ci za spotkanie.
Dziękuję.
Cześć, jestem Robert Michalski ze Stradale Classics. Zajmuję się nietuzinkowymi samochodami dla wymagających. Zapraszam mojego przyjaciela Przemka, właściciela firmy LUXRAD.